I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive.
Ostry, o, ostry, o, ostry, o. Ja uwielbiam go, on tu jest i tańczy w jam niebo. Dobrze to wie, że porwę go i pod biurkiem schowam nad niebo. Ja uwielbiam go. Nie mam co śpiewać.
Nie krępuj się.
Tak, to jest ta słowiański dzień. My Słowianie wiemy, jak użyć mowy ciała. Wiemy, jak poruszać tym, co mama w genach dała. To jest ta gorąca krew. To jest ta uroda i wdzięk.
Jak to czuję, skurwysyn.
Mamy to, czego nie ma nikt inny.
Co?
Na stout. Lepsza niż whisky i dżiny.
Wrócił się.
U nas cokolwiek byś chciał. Masz nie chowane, bo spermę dałem. Na mnie jak chleb.